Piekło mężczyzn, czyli dyskryminacja, o której się nie mówi. Mężczyźni w dwudziestym pierwszym wieku to grupa społeczna, która realnie ponosi koszty systemu. Systemu, który udaje, że jest sprawiedliwy. O dyskryminacji kobiet mówi się codziennie. Ale kto mówi o dyskryminacji mężczyzn? Kto mówi o ich samotności? Kto mówi o ich samobójstwach? Przegranych procesach? Braku wsparcia psychicznego? Braku ojcowskich praw? To nie jest próba odebrania komuś cierpienia. To próba pokazania, że ono nie powinno być hierarchiczne. Bo cierpienie mężczyzny to nie tylko emocja. To cisza, której nikt nie chce słuchać. Samobójstwa, zdrowie psychiczne i wykluczenie. osiemdziesiąt procent wszystkich samobójstw w Polsce stanowią mężczyźni. To nie jest metafora, to nie jest tekst na plakat, chociaż może powinien być. To statystyka z raportów G U S. I najczęściej są to mężczyźni w wieku trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu lat. Aż trzy czwarte z nich nigdy nie korzystało z żadnej formy wsparcia psychologicznego. Dlaczego? Bo mężczyzna nie został wychowany do proszenia o pomoc. Wręcz przeciwnie, został zaprogramowany na to, żeby sobie radzić. Nie płacz, nie bądź miękki, ogarnij się, bądź mężczyzną. To nie są tylko powiedzonka. To społeczny kod, który mówi: twoje cierpienie nie jest ważne. Masz być użyteczny. Kobiety w kryzysie często idą do psychologa, rozmawiają z przyjaciółkami, włączają sobie jakiś motywujący podcast. Natomiast mężczyzna w kryzysie milczy, zamyka się. W najlepszym razie idzie na siłownię, żeby rozładować napięcie. W najgorszym sięga po alkohol, pornografię, hazard albo po sznur. Nie ma w Polsce systemowych kampanii informacyjnych dla mężczyzn z depresją. Nie ma darmowych punktów wsparcia, wsparcia psychologicznego dedykowanych tylko im. Są fundacje kobiece, linie dla kobiet, programy dla matek. A dla facetów? Może właśnie jakiś podcast, albo redpillowy guru Andrew Tate, czy ktoś, kto powie ci, jak masz żyć. I że to twój obowiązek cierpieć, bo szczęście jest dla kobiet i dzieci. No i oczywiście nasza grupa Nie Bądź Pizdą, na którą serdecznie cię zapraszam, jeżeli masz jakiś problem. Na pewno pomożemy, wesprzemy, będziemy z tobą w tym trudnym czasie, który pewnie teraz przechodzisz. Według Harvard Men's Health Watch głównymi powodami do niekorzystania z pomocy są wstyd, lęk, lęk przed oceną i przekonanie, że nikt nie zrozumie faceta. Mężczyzna zazwyczaj nie ufa systemowi wsparcia, bo ten nigdy nie był dla niego. A większość psychologicznej wiedzy oparta jest na psychologii radzenia sobie z problemami, kryzysami, dynamikami i schematami kobiet. Z tego powodu, że kobiety się badają, poddają się badaniom, chodzą do psychologów, więc stąd mamy więcej informacji. Facet nie idzie do psychologa, bo boi się, że zostanie uznany za słabego. A jeżeli jest ojcem, boi się, że jego partnerka bądź ekspartnerka wykorzysta to w sądzie. Bo matka na terapii to jest ta, która jest odpowiedzialna i pracuje nad sobą. Ojciec, który jest na terapii, To wariat i popapraniec. I później dalej system mówi, jeżeli nie jesteś twardy, jeżeli prosisz o pomoc, jeżeli chodzisz na terapię, to znaczy, że jesteś niezdolny do wychowywania dziecka. W mediach i przestrzeni publicznej pojawiają się kampanie w stylu badaj piersi, nie jesteś sama, jesteś silna, a dla mężczyzn nie zapomnij zapłacić alimentów. <laughs> Może teksty typu nie pij. Tutaj naprawdę jest zero przestrzeni na, na łagodność, opiekę i troskę. Naprawdę, każdy człowiek ma granice, ale mężczyzna nie może ich przekroczyć, bo zazwyczaj nie wie, że je ma. Dlatego wielu z nich nie szuka pomocy, tylko wybucha agresją, depresją albo samobójstwem. Mężczyźni nie są mniej wrażliwi, nie mają mniejszych emocji, są tylko gorzej wyposażeni do radzenia sobie z bólem. Nikt im nie powiedział, że mogą cierpieć, ale z drugiej strony muszą cierpieć, bo wtedy liczą się dla społeczeństwa. Także popatrzcie na ten paradoks. Musisz cierpieć, ale nigdy ci nie powiemy i nie pomożemy ci w tym, jak z tym cierpieniem sobie poradzić. Nikt nie powiedział mężczyznom tak oczywistej rzeczy, że mogą mówić o swoim cierpieniu. No więc milczą. Często do końca. Jeżeli kobieta ma prawo do opowiedzenia swojej traumy, mężczyzna też powinien, ale niestety trauma dzisiejszych mężczyzn nie wzbudza takiego współczucia. Wzbudza raczej irytację. Wiecie, kto cię skrzywdził, chłopczyku, incel i tak dalej. I to naprawdę musi się zmienić, bo statystyki mówią jasno. Jeżeli nie stworzymy mężczyznom przestrzeni, w których nawet ci silni mężczyźni mogą mieć momenty, w których czują się słabi, będziemy tych mężczyzn tracić tysiącami w każdym roku, w ciszy. A jak wygląda edukacja, czyli chłopcy w systemie szkolnym? Z badań O E C D wynika, że chłopcy są znacznie częściej karani, dostają niższe oceny za to samo zachowanie, częściej dostają uwagi za przeszkadzanie na lekcji. System szkolny w Polsce, ale też w całej Europie promuje cichość, uległość i bierne przyswajanie wiedzy. Tymczasem chłopcy z natury, biologicznie, są bardziej ruchliwi, impulsywni i uczą się poprzez działanie. I zamiast wspierać ten mechanizm i ten potencjał, my go tłumimy. Dziewczynki dostają pochwały za grzeczność, chłopcy za nieprzeszkadzanie. Rzadko kiedy słyszą, że są bystrzy, ambitni czy zdolni. Bardzo często słyszą, że jesteś leniwy, nie potrafisz się skupić, nie umiesz wysiedzieć na miejscu. I to nie są tylko słowa. To kształtowanie tożsamości. W efekcie chłopcy szybciej rezygnują z nauki. Z danych Ministerstwa Edukacji wynika, że to chłopcy częściej przerywają edukację przed jej zakończeniem. Coraz więcej chłopców nie idzie na studia, nie kończy liceum, wypada z systemu edukacji i nikt się nie pyta, dlaczego. Mężczyźni stanowią dzisiaj mniejszość w szkolnictwie wyższym. Ponad sześćdziesiąt procent studentów to kobiety. I to nie dlatego, że mężczyźni są głupsi, tylko dlatego, że system nie uwzględnia ich potrzeb, stylów uczenia się, temperamentów. Zamiast różnicować metody, każdy ma dostosować się do jednego modelu. W dodatku chłopcy mają znacznie mniej wzorców płciowych w szkole. dziewięćdziesiąt procent Nauczycieli to kobiety. Wychowawcą, pedagogiem, opiekunem zazwyczaj jest kobieta. Chłopcy dorastają bez wzorca dorosłego mężczyzny, który pokazałby im, że emocje i męskość mogą iść w parze. Jaki mamy tego efekt? Wzrasta liczba diagnoz na A D H D, zaburzeń zachowania, agresji, ale to nie jest patologia. To częsta reakcja na system, który chłopców po prostu nie rozumie. W krajach, które stosują alternatywne podejścia typu Finlandia czy Kanada, okazuje się, że chłopcy nie potrzebują więcej kar, tylko więcej ruchu, przestrzeni i indywidualnego podejścia. Szkoła w obecnej formie staje się miejscem frustracji i porażki dla wielu chłopców. Tracą motywację, zaczynają kompensować to poczucie gorszości i niesprawiedliwości przez agresję, uzależnienia, ucieczkę w świat gier albo internetu. I naprawdę trudno im się dziwić, skoro nikt nie widzi w nich potencjału, tylko problem. Edukacja powinna być narzędziem równych szans, ale dla chłopców często jest początkiem społecznej marginalizacji. A my nadal pytamy, dlaczego mężczyźni nie chcą się rozwijać. Może dlatego, że nikt ich nigdy nie zaprosił do stołu jak równych uczestników tej gry. Natomiast jeżeli chodzi o służbę zdrowia i długość życia, to w Polsce mężczyźni żyją średnio siedem lat krócej niż kobiety. I to nie jest różnica biologiczna, to różnica cywilizacyjna. G U S i W H O regularnie potwierdzają, że polski mężczyzna kończy swoje życie wcześniej. Nie dlatego, że musi, ale dlatego, że nie ma narzędzi, żeby żyć dłużej. Mężczyźni stanowią dziewięćdziesiąt trzy procent ofiar śmiertelnych wypadków przy pracy. To oni są budowlańcami, kierowcami ciężarówek, spawaczami, hutnikami, ogólnie pracownikami fizycznymi, zawodami najczęściej narażonymi na wypadki. W dodatku pracują dłużej i ciężej fizycznie. Często nie mają możliwości pójścia na zwolnienie, bo niestety ich miejsce nie zostanie zabezpieczone. W branżach manualnych lub transportowych brak obecności oznacza brak wypłaty. Dlatego nie zgłaszają żadnych objawów, nie robią badań, nie leczą się. Bo oni po prostu nie mogą iść na to L cztery. Odkładają wszystko na później, aż zarobią, narobią się. Ale wtedy często jest już za późno. W zdrowiu publicznym dominują programy skierowane do kobiet. Mamografię, cytologię, kampanie informacyjne, bezpłatne badania, edukacja. Tymczasem mężczyzna nie znajdzie ani jednego plakatu o badaniu prostaty, nawet w swojej przychodni. Nie ma darmowych kampanii badania jąder. Nie ma męskiego października. W szkołach mówi się o samobadaniu piersi. Natomiast nikt nie mówi chłopcom, jak rozpoznać zmiany w jądrze, czy czym jest rak prostaty. No bo to wstydliwe. Według raportu O E C D z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mężczyźni są bardziej narażeni na choroby serca, nowotwory i samobójstwa. Ale system profilaktyczny głównie kierowany jest do kobiet. Powód? Kobiety częściej chodzą do lekarza, więc do nich po prostu łatwiej dotrzeć. No dobra, no ale czy to znaczy, że mężczyzn trzeba opuścić? Nawet reklamy i kampanie społeczne mówią do kobiet: dbaj o siebie, badaj się, jesteś tego warta. A mężczyzna?
Mężczyzna dostaje kampanię przeciw przemocy i alkoholizmowi. Nie zachętę, by się badał, nie żeby poszedł do psychologa, tylko ostrzeżenie, że jest potencjalnym problemem. O zdrowiu mężczyzny rozmawia się dopiero wtedy, kiedy trzeba go obwinić za jego styl życia. Pali, pije, je tłusto, nie rusza się, ale nikt nie mówi o tym, że robi to, bo nie ma przestrzeni na profilaktykę, na prewencję, na dbanie o siebie, bo nie nauczono go, że jego ciało też zasługuje na uwagę. A co jeśli zachoruje? Brak jakiegokolwiek wsparcia psychicznego, samotność, lęk, wstyd powodują, że wielu mężczyzn po diagnozie depresji, raka albo choroby serca po prostu się wycofuje i umiera szybciej, w milczeniu. To nie biologia zabija mężczyzn. To brak systemowego wsparcia, brak edukacji i brak kulturowej zgody na to, żeby mogli czuć się gorzej. Prawo rodzinne i alienacja ojców. Na ten temat powstał osobny odcinek, dlatego krótko tylko tutaj wspomnę. Nawet jeżeli oboje rodziców jest zdolnych, kompetentnych i chcących dzielić opiekę nad swoim dzieckiem, sąd i tak automatycznie przyzna większość praw matce. Alimenty często wyliczane są nie na podstawie realnych zarobków, ale na podstawie potencjału zarobkowego. Czyli nie masz tyle, ale mógłbyś. A jak nie płacisz? Komornik. Blokada konta, areszt, no i oczywiście publiczny lincz. Mężczyzna, który chce być ojcem, często trafia do rzeczywistości, w której jest więcej walki niż bycie rodzicem. Musi pisać wnioski, udowadniać to, że zasługuje, że jest zdolny. Musi zatrudniać prawników. Musi czekać miesiącami na rozprawy. A co jest w tym najgorsze? W oczach społeczeństwa to on jest tym, który zostawił swoją rodzinę. Ojciec, który kocha, nie powinien być tylko gościem w życiu swojego dziecka. Mówi się często o ofiarach przemocy i w większości przypadków tymi ofiarami są kobiety. Natomiast nie zapominajmy, że mężczyźni też mogą stać się ofiarami przemocy, nie tylko fizycznej, ale również psychicznej, finansowej, społecznej, werbalnej, ale to jest wciąż tabu społeczne. Z badań C B O S wynika, że około osiemnaście procent mężczyzn doświadczyło przemocy ze strony partnerki, fizycznej, psychicznej, emocjonalnej, ale zgłasza ją tylko ułamek z nich, bo kiedy mężczyzna mówi, że moja partnerka mnie bije, to słyszy, chyba sobie żartujesz. Niestety, jako mężczyzna nie pasujesz do roli ofiary. Przemoc wobec mężczyzn to nie tylko siniaki, to też ciche formy agresji, groźby odebrania dzieci, manipulacja, emocjonalne szantaże. Jeśli odejdziesz, to sobie coś zrobię. Systematyczne upokarzanie, dewaluacja, kpiny, kontrola, izolowanie od rodziny i znajomych, wyśmiewanie zainteresowań czy odbieranie prawa do prywatności. Gdy kobieta zgłasza przemoc, powstaje procedura niebieskiej karty. Gdy mężczyzna zgłasza przemoc, niech pan się uspokoi, może to pan sprowokował. Policjanci, sędziowie, opiekunki społeczne często traktują męskie zgłoszenia jako mniej wiarygodne. A przecież ból, strach i upokorzenie nie mają płci. Media, reklamy Filmy, dzisiejsze bajki pokazują mężczyzn, tatusiów jako nieudaczników. Tata nie potrafi zmienić pieluchy, mąż nie umie obsłużyć pralki, tata świnki Peppy, Jerry w Ricku Mortim. Partnerka mówi do niego jak do dziecka, a on się tylko uśmiecha. Ten śmieszny mężczyzna to społeczna maska, za którą kryje się społeczne i kulturowe przyzwolenie na jego ośmieszania i dewaluację. I to też jest forma przemocy symbolicznej, przyjętej, zaakceptowanej i powielanej. Dopóki mężczyzna w roli ofiary będzie tematem żartów, a nie współczucia, dopóty będzie się bał prosić o pomoc, a często nawet nie będzie wiedział, że ma do niej prawo. Samotność mężczyzn i chłopców. Z raportów Pew Research oraz C B O S wynika, że mężczyźni częściej żyją i umierają w samotności. Nie tylko dlatego, że kobiety żyją dłużej, ale dlatego, że nie buduje się wokół mężczyzn sieci wsparcia. Mężczyzna jest wychowywany do działania, do obowiązków, do zapewniania, ale nie do bycia otoczonym, nie do pytania o pomoc, nie do więzi. Romantyzowanie modelu samotnego wilka. Kobieta ma koleżanki, siostrę, matkę, psychoterapeutkę, grupę wsparcia, fora internetowe. Mężczyzna zazwyczaj ma tylko partnerkę, a gdy ją traci, zostaje z niczym. Z badania opublikowanego przez American Sociological Research Review, że jeden na pięciu mężczyzn nie ma żadnej osoby, z którą może szczerze porozmawiać o swoim stanie emocjonalnym. Dla kobiet ten wskaźnik to jeden do dwunastu. Chłopcy od małego uczeni są, że nie mogą się zwierzać, że rozmowa o emocjach to słabość, że mają być twardzi, samowystarczalni, odporni. W efekcie jako dorośli nie mają ani języka, ani środków, by budować głębokie relacje. Przyjaźnie mężczyzn często są po prostu zadaniowe. Wspólna aktywność, sport, projekt. Bardzo rzadko emocjonalnie. A kiedy pojawia się kryzys, siu, znikają. I samotność nie dotyczy tylko singli. Bardzo wielu mężczyzn jest samotnych w relacjach. Nie mogą mówić, nie mogą czuć, nie mogą mieć gorszego dnia, bo ona się wtedy zamyka albo przestaje się czuć bezpieczna. Mężczyzna w kryzysie to dla niej zagrożenie. Kobieta w kryzysie to człowiek w potrzebie. I taki mamy dzisiaj kulturowy przekaz. Samotność mężczyzn to dzisiejszy największy, niewypowiedziany zdrowotny problem współczesnych społeczeństw. To właśnie ta samotność prowadzi do depresji, samobójstw, uzależnień czy przemocy. A my dalej pytamy, dlaczego on nic nie mówił? Przecież nic przed samobójstwem nie powiedział. Może dlatego, że nikt go nie nauczył, że ma do tego prawo. To nie jest film przeciwko kobietom. To nie jest lament i narzekanie. To nie jest akt oskarżenia wobec systemu, który przez Dekady marginalizował mężczyzn, ignorując ich, ich potrzeby i ich głos. Nie chodzi o to, żeby teraz kobiety miały mniej albo gorzej. Chodzi o to, żeby mężczyźni mieli cokolwiek. A jeśli dziś facet milczy, to nie dlatego, że go to nie rusza. To dlatego, że nigdy go nie nauczono, że może mówić. Jeżeli kobieta ma wsparcie, to dobrze, ale jeżeli mężczyzna go nie ma, to nie jest sprawiedliwość. To po prostu dyskryminacja. Dopóki nie zdamy sobie sprawy z tego, że cierpienie nie ma płci, a sprawiedliwość to nie parytety, tylko proporcjonalność, dopóty mężczyźni będą znikać po cichu. Nie na wojnie, nie w pracy, nie w związku, tylko we własnym życiu. I o tym trzeba mówić. Codziennie, głośno, w imieniu tych, którzy już nie mają na to siły. Oczywiście zapraszam na naszą grupę wsparcia, nie bądź pizdą. Link masz w opisie. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, zostaw lajka, zostaw komentarz i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.